Dobra, ustaw się jakoś.
Co? Trzeba zrobić rozgrzewkę, żeby...
Mówiła do mnie, do osoby, która stoi tutaj. A tu jest kamera, nie?
Hej!
Dobra, okej.
Mamy skalpel. Nie zawaham się go użyć. A wiesz, rozpakowywanie jest strasznie męczące i trzeba uzupełniać kalorie.
No. Co się mówi?
Poproszę. Jest paczka. Jak ja nagrywałam te filmiki sama, to miałam tak, że stresowałam się, no bo to jednak filmik. Ale teraz, po 4 miesiącach, aż myślałam, że na urodziny przyjdą te paczki, nie? Jak na urodziny nie, to na święta. Jak na święta nie, to się wtedy będę martwić. A ciekawe, czy to to, serio się boję, że to nie to. I jest papier. I jest potwierdzenie, że to do mnie. Wow! Czuję, jakby nie jestem zdziwiona, że to mam, ale to było tak, że wybierałam sobie lalkę i ona była na przecenie. I do tego mogłam sobie dobrać jakieś tam rzeczy dodatkowe. I <laughs> mogłam sobie wybrać albo taką maleńką polipkę, albo jakieś tam kalendarze, coś, no coś takiego. No ale stwierdziłam, że nie mam stojaków dla lalek, więc wybiorę stojaki. I bałam się, że przyślą mi je w takim granatowym kolorze. A oni przysłali takie ładniusie. Takie śliczniusie. W kolorze złotym. Stojak w kolorze miętowym, ale ten jest śliczny. I w ogóle złoty też jest śliczny. W kolorze czarnym. Więc czad. No i mam 3 stojaki. Pudełko dla kota. Once again. Ten, jak takie stare paczki, takie... Wiesz, jeszcze powinien mieć taki obwiązany sznurkiem. Who's that chick? I jeszcze jeden papier. Wow! Jezu! <laughs> Jak my wczoraj na treningu, nie? Proszę o zbliżenie. Ja i moje dziecko. Dobra. Gdzie jest mój telefon? Proszę o telefon.
Here.
Bo czemu nie? Chociaż i tak jakoś jestem opóźniona w rozwoju i nic na bloga nie dodaję. Sorry. Może go zostawić w tym pudełku.
Mówiłaś, że nie rozumiesz tych, którzy kolekcjonują rzeczy w pudełkach.
Znaczy, no rozumiem, ale za bardzo kusi, żeby wyciągnąć. Jest instrukcja. Oko sobie wydłubię tym skalpelem. <laughs> Najbardziej satysfakcjonujący moment. Dobra, najpierw mało ważne rzeczy. Znaczy ważne, ale jednak mało. Znowu sobie nie radzę. Najpierw stojak. Czarny. Ej, dobra, i tu jest jakiś kapelusz. Znaczy nie jakiś, no jest kapelusz. <laughs> Czyli nie jestem najlepsza w nagrywaniu filmików.
Nieprawda.
Ale myślę, że się rozkręcę z czasem. Sorry.
Pasuje ci.
W środku jest kartonik. Nie no jak on... Najlepsza rzecz w życiu to jest odpakowywanie lalek. Kolejny stojak. Kolejny czarny stojak. Czemu drzwi są w ogóle otwarte? One były zamknięte. Same się otworzyły! Jest karta.
Albo
Ojej. Sebastian. Bo to jest kwestia tego, kto je wymawia i w jaki sposób. Ale jak powiesz Sebastian Michaelis. Michaelis.
To jest dopiero druga lalka płci męskiej u ciebie.
Trzecia.
Jeden.
Jeszcze to jest.
Ale ona wygląda dziwnie.
No, przecież ma długie włosy. Jest tak bardzo romantyczne.
Do ołtarzyka dojdzie kolejny gaj.
Nie będzie więcej miejsca na kolejny. Postaci z Kurosza zostały wydane, te główne, czyli tam Grell, Undertaker, Sebastian i Ciel. I wiesz co? Nie da się ich kupić nigdzie. No oprócz Seby i Ciela.
O nie. Jak to działa? Mogłam jednak związać włosy.
Dasz radę.
Przejechałam mu po twarzy. Jeszcze buty. Buty zafarbowały plastik. Patrz, czekaj. Patrzcie, patrzcie i uczcie się. Dobra, chyba już. Możesz wyjść, nie? O! Jest, wydostałam. A, zapomniałabym, są jeszcze naklejki na twarz. No ale znowu, tak jak przy Cielu nie będę ich używać, bo on też miał... Bo oni, wiesz, byli w cyrku i musieli mieć wizaż. Wizaż cyrkowy. Są naklejki. Jakie ma rękawiczki.
Naklejkę mu z głowy zdejmij. <laughs> Wygląda, jakby robił jakąś operację. To jest ten, co jest demonem.
Tak. Niby oni układają te lalki w pudełkach i one są zabandażowane tym wszystkim, ale tak im się te włosy pogniotą, że masakra. Handsome.
Co miał powiedzieć na początku?
I patrz, jest kontrakt. Ten sam, co ma Ciel na oku. I czarne paznokcie, ładniejsze niż moje. <laughs>
A jedno oko mu się zamknęło.
Wiem.
<laughs>
Nie wiedziałaś, że tak się robi?
Nie.
A patrz teraz.
To mnie już zachwyciło, jak na razie. O wow!
To trochę jakby miał brudny kołnierzyk. Ale dobra, nie wnikam. W końcu to jest człowiek robotny. Wow. Wow. I ma otaśmowane całe nogi, żeby mu się nie odbarwiły. No, czyli nie zgina kolan. Ale na łeb to mu tak średnio wchodzi.
No, mi się wydaje, że trochę za mało jest.
I wygląda dziwnie. Powinien zacząć oglądać Kuraż. Spodobało mi się. Oto jest Sebastian. Sebastian Michaelis. Sebastian Michaelis. Z The Book of Circus. Zawsze na koniec macham.
Nie, powiedz swoje pierwsze wrażenie.
Moje pierwsze wrażenie?
Że jest piękny, że jest bardzo dobrze wykonany i że jestem pod wrażeniem mega chipów. W sensie kolor chipów jest bardzo ładny, bo z tego, co mi się wydaje, to jest druga wersja tej lalki. I pierwsza wersja tej lalki miała zdecydowanie jaśniejsze, tak mi się wydaje, ale piękne ma kolor chipów. I wow, i że ma kontrakt na ręku i też te rękawiczki, chociaż one tak śmiesznie wyglądają. W sensie nie podobają mi się jakoś super, ale dobrze, że są. Ale takie małe detale, jak tutaj ten kluczyk. W ogóle, no piękny jest, piękny. I przystojny, w ogóle czarne włosy.
Czy według Ciebie ta lalka jest warta swojej ceny?
Jest! Szczególnie, że kupiłam go na promce, bo on jest ogólnie chyba na każdej ze stronek na promce. I kosztował $98. Więc jak za lalkę od Groove, w sensie z serii pulipowej, to serio, polecam. Szczególnie dla fanów Kuroshitsuji. No ja tak od 20 kwietnia czekałam sobie. I czekałam, i czekałam. Ale się doczekałam. I to wszystko dzięki Kamili, która jest operatorką dzisiejszej kamery, bo przyjechała do mnie na wakacje. Po prostu dzisiaj rano się obudziłam, sprawdziłam status przesyłki.
Ja nic nie zrobiłam.
No, ale jesteś tu, to dzięki tobie.
<laughs> Może pokażesz ołtarzyk.
Ojej. <laughs> No dobrze, dobrze. Ołtarzyk jest, proszę Państwa, tutaj. I to jest Ciel Phantomhive, przebrany w inne ciuszki. Golf i buciki są z AliExpress, a spodenki są zabrane Macy i obwiązane sznurkiem, no bo oczywiście Ciel jest za chudy. I tak, to jest jakiś mój rysunek Undertakera. I miejsce specjalnie przygotowane dla Sebastiana. Który sobie leży. O, koniec tego dobrego. I żegnamy się. Czyli machamy.